Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza i dziś będziemy sprawdzać życie uczuciowe w marcu. Będziemy rozkładać karty dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. Jak będzie wyglądało życie uczuciowe w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku barana. Życie uczuciowe dla baranów. Życie uczuciowe w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w marcu, jak ono będzie wyglądało, czego mogą się spodziewać te osoby w marcu. Osoby spod znaku barana w marcu. Jeżeli chodzi o osoby, które są osobami samotnymi, tutaj karty pokazują, że przez pewien okres jeszcze w marcu, <clears throat> przepraszam, przez pewien okres jeszcze w marcu pozostaniecie w stanie, w jakim jesteście na obecną chwilę, czyli tak naprawdę będziecie jeszcze przez pewien czas osobami samotnymi, ale tutaj w marcu już prawdopodobnie w drugiej połowie marca wasze serduszko troszeczkę bardziej zabije w stosunku do jakiegoś mężczyzny. Tutaj karty pokazują go jako kartę maga, no jak już wiemy, no niestety osoba spod znaku maga może nam w pewien sposób zawrócić w głowie, oczarować. No nie do końca ta osoba będzie osobą uczciwą w stosunku do nas, no ale mimo wszystko w jakiś tam sposób my poddamy się temu uczuciu i tutaj te karty też pokazują, że jeżeli jesteście osobami samotnymi, to jak najbardziej w marcu osoby spod znaku barana mają szansę poznać kogoś takiego i się wręcz nawet zakochać. Jeżeli na przykład jesteście w stałych związkach, tutaj też karty pokazują, że może być taka sytuacja, że ktoś właśnie będzie chciał Was wyrwać z tego stałego związku i też oczarujecie się jakimś takim nieznajomym mężczyzną. To teraz sprawdźmy, co tu karty pokazują, jeżeli chodzi o uczucia dla osób spod znaku byka. Zobaczymy, jak to u Was będzie wyglądało. Życie uczuciowe dla osób spod znaku byka w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Byk w marcu, uczucia. Jak to będzie wyglądało? Byk w marcu, uczucia. Uczucia, byk.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj mam wrażenie, kochani, że część z Was będzie zakańczała akurat w marcu swoje dotychczasowe związki i mam wrażenie, że będziecie wchodzili albo w coś nowego lub też powróci osoba z przeszłości. To jeszcze dołożymy jedną kartę. Tak, tutaj mam wrażenie, że, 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 będzie to, że będzie to ktoś, z kim prawdopodobnie mieliście już do czynienia i tutaj karty pokazują, że tą osobę, tak jakby osobę przeznaczoną Wam, poznacie właśnie w, w jakiejś podróży, w trakcie jakiegoś przemieszczania się. To może być nawet taki, a, taka zwykła podróż z miejsca zamieszkania do pracy, czy też nawet na zakupy. Tutaj karty pokazują, że ta osoba może być dużo starsza od Was i w pierwszym momencie może Wam się wydać osobą dość zamkniętą w sobie, taką osobą dość wycofaną, ale tutaj karty pokazują, że to, co się wydarzy, to, że na przykład zakończacie jakiś etap swojego życia i wchodzicie zupełnie coś nowego, to będzie Wam pisane. Tutaj też może być taka sytuacja, że na przykład poznacie kogoś z zagranicy, bądź też to Wy właśnie w marcu wyjedziecie i tam poznacie pewnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby, które są w związkach, tutaj karty pokazują, że też może się przytrafić właśnie taka sytuacja, że możecie chcieć właśnie zakończać wasz związek i na przykład zupełnie zmienić miejsce zamieszkania, nawet i też swój kraj i właśnie zostać takimi pustelnikami, być osobami, które są w pewien sposób akurat w tym momencie gotowe na to, żeby być sami ze sobą, żeby zastanowić się nad tym wszystkim. Tutaj też karty mogą pokazywać, że jeżeli na przykład jesteście w związku, mogą się przytrafić na przykład znowu takie sytuacje, że tak jak było kiedyś, że niby jesteście w związku, a tak naprawdę czujecie się osobami samotnymi i ten stan akurat w marcu może do Was powrócić. Tak więc teraz sprawdźmy, co czeka osoby spod znaku bliźniąt. Jaki będzie miesiąc marzec dla osób spod znaku bliźniąt? Czego Wy możecie się spodziewać? Marzec, bliźnięta, strefa uczuciowa. Życie uczuciowe dla osób spod znaku bliźniąt w marcu. Bliźnięta w marcu. Bliźnięta w marcu. Życie uczuciowe bliźniąt w marcu. Jak będzie wyglądało? Bliźnięta w marcu.
Ok, jeżeli chodzi o osobę spod znaku bliźniąt, tutaj, kochani, mam wrażenie, że może powrócić do Was osoba z przeszłości, Wasz jakiś ex, a może też w pewien sposób znowu powróci uczucie lub też on będzie wyznawał Wam, że w, w dalszym ciągu Was kocha, że cały czas coś czuje, choć tutaj karty pokazują, że mogą być jakieś takie przepychanki słowne. Niby będzie wszystko pięknie, fajnie, ale mimo wszystko będą jakieś, jakieś zgrzyty. A jeżeli właśnie jesteście osobami samotnymi, to też musicie na to patrzeć, że może na przykład jakiś wasz kolega też wam coś powiedzieć, że na przykład od dłuższego czasu się wam przygląda i a poniekąd zaczyna coś do was czuć, choć mimo wszystko może w pewien sposób wam to nie do końca będzie pasowało. Jeżeli jesteście osobami w stałych związkach, tutaj karty pokazują, że też jak najbardziej może powrócić ktoś z przeszłości, kto w pewien sposób zaburzy wam dotychczasowe funkcjonowanie, bądź też ze względu właśnie na swojego partnera, może on zbyt nachalnie będzie wam pokazywał swoje uczucia i też mogą być tutaj jakieś zgrzyty, jeżeli właśnie chodzi o sferę emocjonalną. A to teraz sprawdźmy osoby spod znaku raka, co tutaj karty Wam pokażą, jak to będzie u Was wyglądało. Rak w marcu. Życie uczuciowe dla osób spod znaku raka w marcu. Rak w marcu, jak to będzie u Was wyglądało? Rak. Życie uczuciowe dla osób spod znaku raka w marcu. Jeżeli chodzi o osoby samotne spod znaku raka, tutaj, kochani, mam wrażenie, że możecie poznać mężczyznę, który już coś przeżył, ma coś za sobą, to może być jakiś rozwodnik lub też mężczyzna, który był przez dłuższy czas w jakimś związku, ale mimo wszystko będą jakieś blokady właśnie spowodowane przez jego ex. Bo tu karty pokazują, że jest jakaś blokada ze względu na jakąś kobietę, która w pewien sposób była um, wartościowa dla tego mężczyzny. Tak więc jeżeli poznacie jakiegoś mężczyznę, to będziecie mieć mężczyznę, to będziecie mieć wrażenie, że w marcu tak, tak jakby to wszystko stało w miejscu, że nic, nic nie idzie do przodu. Być może ten mężczyzna też będzie miał jakieś trudności z podjęciem odpowiedniej decyzji, czy tak naprawdę chce się z Wami spo-, spotykać dalej, czy może będzie chciał to zakończyć właśnie z tego względu, że cały czas gdzieś tam w jego otoczeniu może pojawiać się ta ex. Bądź tu też tutaj może być taka historia, że poznacie na przykład jakiegoś mężczyznę, który jest w separacji i też nie do końca właśnie ze względu na swoją jeszcze dotychczasową kobietę nie będzie mógł z wami na przykład się częściej spotykać. Jeżeli chodzi o osoby, które są w stałych związkach, tutaj jest jakaś możliwa wymiana zdań ze swoim partnerem. Tutaj też mogą być takie sytuacje, że będziecie się czuli w pewien sposób zblokowani właśnie przez być może albo jakąś siostrę tego partnera, bądź też matkę, która będzie, że tak powiem, dużo wtrącała się w wasze, wasz związek, wasze życie, a być może właśnie ze względu na tą kobietę, która w jakiś tam sposób jest waszą kobietą, a w życiu twojego partnera a wiele spraw będzie musiało jeszcze poczekać na swoją kolej. To teraz sprawdźmy lwa, jak to u Was będzie wyglądało życie uczuciowe w marcu. Czego mogą się spodziewać osoby spod znaku lwa w marcu. Życie uczuciowe dla osób spod znaku lwa w marcu. Życie uczuciowe dla osób spod znaku lwa w marcu. Uczucia dla osób spod znaku lwa. Lew w marcu. Lew w marcu. Jak to będzie wyglądało życie uczuciowe Twoje? Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj, kochani, mam wrażenie, że na przykład jeżeli jesteście osobami samotnymi, to wreszcie w marcu zdobędziecie osobę, która Wam się już od dawna podobała. Możecie wejść w jakiś romans. Romans też może być właśnie z osobą z jakiegoś dalekiego kraju, bądź też to Wy właśnie gdzieś wyjedziecie i tam gdzieś daleko od domu będziecie się bardzo fajnie, świetnie bawić. A to dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Jeżeli na przykład jesteście osobami w związku, tutaj karty poka- pokażą, że a znowu odżyje ta wasza a miłość, tak jakby tutaj też może się pojawić na przykład jakieś urozmaicenie, jeżeli chodzi o jakieś kwestie łóżkowe, bądź też wy też możecie wdać się w jakiś romans, a w każdym bądź razie osoby spod znaku lwa, a w miesiącu marcu będą się czuły spełnione. I tutaj bardziej karty pokazują właśnie te kwestie romansowo-łóżkowe. Możecie też na przykład wprowadzić coś nowego do waszego życia seksualnego. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa. To teraz sprawdźmy osoby spod znaku panny. Jak to u Was będzie wyglądała sytuacja uczuciowa w marcu. Uczucia dla osób spod znaku panny w marcu. Panna w marcu. Uczucia spod znaku, dla osób spod znaku panny w marcu. Panna w marcu. Życie uczuciowe, jak będzie wyglądało dla osób spod znaku panny w marcu. Życie uczuciowe dla osób spod znaku panny. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tutaj, kochani, mam wrażenie, że w pewien sposób jakbyście inwestowali w to, co już macie, jeżeli na przykład chodzi o waszą rodzinę. Tylko tutaj karty mm, przestrzegają przed pewnymi oszustwami. Tutaj akurat nie mamy czysto uczuciowych kart, ale tutaj też karty mogą przestrzegać przed tym, żebyście na przykład podpisując jakieś dokumenty, czy wchodząc w pewne układy, nie kierowali się zbytnio uczuciami, bo może ktoś w ten sposób was oszukać, bądź też to wy na przykład mając swojego na przykład dotychczasowego partnera, pożyczycie mu pewną sumę pieniędzy, a później już na przykład może wasz związek się bardzo szybko zakończyć. Tutaj karty też ostrzegają osoby wolne, że jeżeli akurat w marcu przytrafi się ktoś, kto będzie wam od razu obiecywał ślub i miłość do ostatnich dni, to też, kochani, musicie na to uważać, żebyście za bardzo nie inwestowali w osoby, które poznacie w marcu i osoby, które będą wam od razu tutaj oferowały jakieś wspólne życie bądź też jakieś wspólne inwestycje. Tutaj musicie uważać, jeżeli właśnie chodzi o takie kwestie emocjonalno-uczuciowe, bo niestety możecie zostać oszukani. Zarówno to się tyczy osób, które są osobami wolnymi, jak i osoby, które właśnie są już w związkach, bo niestety przez jakąś błędną decyzję swojego partnera bądź też partnerki możecie poczuć się w pewien sposób oszukani. To teraz sprawdźmy horoskop dla osób spod znaku wagi. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą, jak będzie wyglądało wasze życie uczuciowe w marcu. Waga, życie uczuciowe w marcu dla osób spod znaku wagi. Życie uczuciowe w marcu, jak będzie wyglądało dla osób spod znaku wagi. Uczucia. Życie uczuciowe w marcu. Waga.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karty pokazują, że w marcu tak jakbyście bardziej mm, robili wszystko, żeby to Wam było dobrze, właśnie jeżeli chodzi o kwestie emocjonalno-uczuciowe. Niewątpliwie będziecie korzystać z, z życia, będziecie spotykać się z nowymi osobami, świętować, imprezować, być może też poniekąd um, będziecie stawiać jakieś takie pierwsze kroczki właśnie w wychodzeniu na jakieś randki, na jakieś spotkania. A tutaj karty też pokazują, że bardzo dużo będziecie inwestować w siebie. A tutaj karty też pokazują, że um, przez to, że właśnie zainwestujecie w siebie, w swój wygląd, bądź też um, sposób swojego bycia, bardzo dużo na tym zyskacie, bo powolutku, powolutku zaczniecie tak jakby wychodzić do ludzi. Jeżeli chodzi o osoby, które są w stałych związkach, tutaj karty też pokazują, że jak najbardziej wasz obecny związek podąża w bardzo dobrą stronę, że wy też czujecie się bardzo dowartościowani. Jeżeli na przykład macie dzieci, to te karty też pokazują, że mogą się przytrafić jakieś wydatki, jeżeli chodzi o wasze dzieci, bądź też będziecie mieć jakieś imprezy związane właśnie z waszymi dziećmi. Tutaj też może chodzić o jakieś chrzciny na przykład, bądź też urodziny, w każdym bądź razie emocjonalnie u osób, które są w stałych związkach, będzie też bardzo fajnie i przyjemnie. To teraz sprawdźmy osoby spod znaku Skorpiona. Jak u Was będzie wyglądało życie uczuciowe w marcu? Skorpion. Życie uczuciowe w marcu dla osób spod znaku Skorpiona. Skorpion, życie uczuciowe w marcu. Skorpion, życie uczuciowe w marcu, jak będzie wyglądało? Skorpion. Skorpion, życie uczuciowe w marcu. Jeżeli chodzi o osoby z, spod znaku Skorpiona, tutaj, kochani, mam wrażenie, że w pewien sposób będziecie się czuli ograniczeni i to, to też może właśnie chodzić o jakieś, a być może teraz wasze obecne toksyczne związki, bądź też um, toksyczną przeszłość właśnie związaną ze związkami.
Marzec może być takim miesiącem dość ciężkim właśnie emocjonalnie, bądź też w dalszym ciągu cały czas będziecie coś jeszcze przerabiać. Jeżeli właśnie chodzi o wasze związki, to się tyczy zarówno osób, które są teraz w stałych związkach, jak i osób, które szukają kogoś do stałego związku. Jeżeli nawet szukacie, to też uważajcie na to, bo powtórnie możecie poznać osobę, która jest bardzo toksyczna i możecie bardzo dużo stracić. Choć tutaj karty pokazują, że w marcu zechcecie wreszcie właśnie pozbyć się tego wszystkiego i tak jakby na nowo się narodzić. Przemyślicie, zobaczycie, że to wszystko, co działo się w waszym życiu do obecnej chwili, nie, nie szło w żaden, w żadnym dobrym kierunku i było tak jakby właśnie czuli, czuliście się bardzo odizolowani i tak jakby przygnębieni przez tego swojego partnera bądź, bądź też partnerkę i ewidentnie to wam nic w niczym nie służyło i zechcecie to wreszcie wszystko porzucić. A także jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj będzie miesiąc pozbywania się toksycznych osób z waszego życia i zaczynania um, tak jakby wszystkiego od nowa. A to teraz sprawdźmy osoby spod znaku Strzelca. Jak to u Was będzie wyglądało? Strzelec. Strzelec w marcu, życie uczuciowe. Strzelec w marcu, życie uczuciowe. Strzelec w marcu, życie uczuciowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, to kochani, mam wrażenie, że w pewien sposób tak jakbyście um, sprawiali wrażenie osoby, która musi właśnie prosić, błagać o, o uczucia, o to, że, żebyście wy dostali um, takie jakby zainteresowanie z tej z drugiej strony, że wreszcie wy czujecie się w pewien sposób dowartościowani. To ten etap w marcu tak jakby poniekąd już mijał, ale mimo wszystko tutaj karty, jeżeli, jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to te karty mi nie pokazują nikogo konkretnego, ale tak jakby właśnie wycho- wychodzenie z tej, z tych, z tych ubogich stanów emocjonalnych, tak jakbyście wreszcie zaczęli się czymś interesować, bądź też kimś interesować, jakbyście chcieli wreszcie um, też poniekąd wychodzić do ludzi, chociaż tu mi się bardziej pokazują a właśnie jakieś takie kwestie kontaktu internetowego. Może być taka sytuacja właśnie, że dopiero się zapiszecie gdzieś do jakiegoś portalu randkowego i tam wreszcie zaczniecie małymi kroczkami tak jakby a wychodzić do ludzi. Um, może wreszcie akurat w marcu poczujecie się um, bardziej wartościowi. Jeżeli na przykład chodzi o osoby, które są w stałych związkach, tutaj karty też pokazują, że może byłaś taką osobą, bądź byłeś takim, taką osobą, która w pewien sposób musiała właśnie prosić o to, żeby ta twoja druga połówka pokazała ci, że, że ty, że pokazała ci i to, że jej na tobie zależy, musiałeś wreszcie wiecznie, czy musiałeś wiecznie prosić albo pytać, czy ty mnie jeszcze kochasz, czy czujesz coś do siebie. To tutaj karty pokazują, że tak jakby te kwestie już w marcu zaczynały jakby wychodzić na prostą, że wreszcie zaczynacie jakby coś przegadywać, jakbyście ustalali wreszcie, w którym konkretnie kierunku wasz związek um, zmierza. Tutaj też karty mogą właśnie pokazywać, na przykład je, jeżeli jesteście osobami w związkach małżeńskich już z takim długoletnim stażem, to też karty pokazują, że wreszcie może w waszym małżeństwie zacznie się troszeczkę lepiej układać właśnie przez to, że możecie wreszcie wspólnie tak jakby iść w jednym i tym samym kierunku, podążacie jedną i tą samą drogą. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca. To teraz sprawdźmy osoby spod znaku Koziorożca, jak to u Was będzie wyglądało. Koziorożec, życie uczuciowe w marcu. Koziorożec i marzec, życie uczuciowe. Koziorożec, marzec, życie uczuciowe. Koziorożec w marcu. Koziorożec. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, tutaj karty pokazują, że będziecie mieć jakby kontakt z jakąś osobą, która ma już jakiś bagaż doświadczeń, jeżeli chodzi o kwestie właśnie uczuciowo-związkowe. Tutaj ten kontakt może być właśnie bardziej taki internetowy, mailowy bądź telefoniczny. Dlatego jeżeli jesteście właśnie osobami samotnymi, to też jak najbardziej możecie się tutaj zapisywać do jakichś portali randkowych. Jeżeli na przykład jesteście osobami, które są w stałych związkach, tutaj karty pokazują, że tak jakbyście odchodzili właśnie od jakiegoś mężczyzny, od jakiejś znajomości z jakimś mężczyzną. Może tutaj też pokazują się kwestie na przykład rozwodowe, że wreszcie kończycie wasz długoletni związek. A tutaj będzie się właśnie dużo działo, jeżeli chodzi o mężczyznę, który może pokazywać, że został w pewien sposób przez Was zraniony. Bądź jeżeli to Ty jesteś mężczyzną, to właśnie w marcu będziesz mężczyzną, który w pewien sposób zostanie zraniony, na przykład poprzez jakąś wiadomość i a wreszcie będziesz chciał zakończyć jakąś znajomość bądź też relację. To teraz sprawdźmy wodniki, co będzie u Was, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowo-związkowe w marcu. Wodnik. Horoskop dla osób spod znaku wodnika. Wodnik w marcu. Uczucia. Wodnik w marcu. Uczucia. Uczucia dla wodnika. Ops. Karty lecą. Wodnik w marcu. Tutaj, jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, w marcu będzie jakaś taka nerwówka. Może się przytrafić taka sytuacja, że w trakcie jakiejś podróży ktoś Was w jakiś tam sposób zdenerwuje, zniechęci, oszuka, bądź też to Wy poczujecie się oszukani. Tak więc na przykład jeżeli jesteście osobami samotnymi i będziecie planowali akurat w marcu umówić się na pierwszą randkę, pierwsze spotkanie, to też może być taka sytuacja właśnie, że ten ktoś po prostu nie przybędzie, bądź też z jakiegoś innego powodu go nie będzie i właśnie poczujecie to takie lekkie zdenerwowanie i oszukanie. Tutaj jeżeli właśnie chodzi o jakieś osoby, które są w stałych związkach, też może być taka sytuacja, że w marcu wodniki będą miały taki dość nerwowy etap w swoim życiu. Tutaj może właśnie chodzić o jakieś na przykład kwestie zakupowe, że twoja druga połówka zechce na przykład kupić coś poza twoimi plecami i ty się w pewien sposób poczujesz osobą oszukaną. Tak więc u wodników w marcu będzie dość nerwowo, jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne. Tak więc teraz sprawdźmy ryby. Jak to u Was będzie? Ryby. Horoskop dla ryb na marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Uczucia dla ryb w marcu. Uczucia dla ryb w marcu. Ryby marzec. Uczucia dla ryb w marcu. Ryby w marcu. Uczucia. Ryby w marcu.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj kochani, na przykład jeżeli jesteście mężczyzną, to może się przytrafić, że powróci do waszego życia jakaś kobieta z przeszłości, z dzieciństwa, a być może to będzie osoba, z którą już byliście przez dłuższy czas w związku. Jeżeli na przykład jesteście kobietą i szukacie innej kobiety, to też jak najbardziej może być też podobna sytuacja. A tutaj też może być taka sytuacja, że dzięki właśnie jakiejś kobiecie z przeszłości wasza obecna sytuacja może się zmienić, tak więc możecie też poznać dzięki właśnie jakiejś koleżance. A jeżeli jesteście osobami w związku, to tutaj też karty pokazują, że jakaś kobieta właśnie z waszego dzieciństwa w pewien sposób może namieszać w waszej relacji, bądź też to wy na swoją własną relację przez tą kobietę spojrzycie w zupełnie inny sposób. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam do następnego razu. Pa, pa!